Cześć i witaj w kolejnym filmie z naszej serii Dzień z życia. Za chwilę przeniesiemy się w czasie i przyjrzymy się życiu jednego średniowiecznego mnicha, który, jak się okazało, stał się magikiem, banitą, najemnikiem, piratem, a nawet na krótko był admirałem francuskiej floty. Czarownik Eustachy urodził się około roku 1170 w pobliżu Boulogne na północy Francji. Jego ojcem był drobny szlachcic o imieniu Baudouin Bousquet i pan hrabstwa Boulogne. Eustachy prawdopodobnie przechodził typowe szkolenie wojskowe dla rycerstwa, jak na syna szlachcica przystało. W pewnym momencie jednak udał się do Toledo w Hiszpanii, która w tamtym czasie była słynna ze swoich szkół magii, a Toledo w szczególności miało najstarszą i najbardziej znaną szkołę, nie licząc Hogwartu, do studiowania nauk okultystycznych. Po przybyciu Eustachy opanował nekromancję i czarną magię. Po podróżach i eksperymentach Eustace zmienił karierę i został duchownym. Życie w klasztorze było surowe. Tak, było pewne, że zawsze będzie dach nad głową i stały dostęp do jedzenia, ale trzeba było złożyć pewne ofiary za te przywileje. Na przykład życie w prostocie, z prawie żadnymi dobytkami, uczestnictwo w modlitwach i nabożeństwach o każdej porze dnia i nocy, może złożenie ślubów milczenia lub narażenie się na różnego rodzaju niebezpieczne choroby podczas opieki nad chorymi. Dzień benedyktyńskiego mnicha zaczynał się wcześnie, przed świtem. Mniej więcej między 4 a 7 rano, w zależności od danego zakonu i pory roku, rutyna była dyktowana dostępnym światłem. Po przebudzeniu i przyniesieniu dzbanka wody do mycia i golenia, mnich udawał się przez krużganek do kościoła na swoją pierwszą mszę dnia. Około 6:30 rano podawane było śniadanie i surowo zabraniano rozmów podczas posiłku. Zazwyczaj po tym następowało czytanie i modlitwy. O 9 rano odbywała się druga msza święta przed rozpoczęciem pracy, a mnisi albo uprawiali ziemię, tworzyli manuskrypty, albo opiekowali się swoimi pacjentami. O południu, po kolejnej mszy, następował główny posiłek składający się z warzyw i ryb, ponieważ mięso było zarezerwowane dla chorych. Kolejno, jak łatwo zgadnąć, czytanie lub modlitwy. Mieszanka pracy i modlitwy trwała cały dzień, aż do 21:00, kiedy mnisi odbywali szóstą mszę, po której następował sen. O północy budzili się na kolejną mszę, zwaną jutrznią. O 1:00 w nocy wracali do łóżka na zaledwie kilka godzin, zanim wstali o świcie i zaczęli wszystko od nowa. Jedz, śpij, módl się, powtarzaj.
Odzież mnicha miała na celu zakrycie jak największej powierzchni skóry. Pod wełnianą tuniką, przewiązaną w pasie paskiem, noszono lniane bieliznę. Na to wszystko zakładano mnisi kaptur z kapturem. Ubrania, zaprojektowane z myślą o praktyczności, a nie modzie, wykonane były z najtańszych, a tym samym najszorstniejszych materiałów. Ich głowy były tonsurowane, co oznaczało, że były ogolone na wierzchu, pozostawiając pas włosów tuż nad uszami. Ograniczano posiadanie rzeczy do minimum, prawdopodobnie dozwalając tylko na grzebień i scyzoryk. Egzystencja z dala od blichtru. Pierdzić nie szybciej. To właśnie ten styl życia wybrał Eustace, kiedy przybył do opactwa Sema w Calais. Wybór ten wydaje się dziwny dla człowieka, który bawił się w czarną magię, aby poświęcić się Bogu. Ale może ujrzał światło i chciał zrzec się swoich zepsutych dróg. Mógł być młodszym synem, więc mało prawdopodobne, że odziedziczy ziemię ojca. Przynależność do duchowieństwa była szanowaną ścieżką kariery z możliwością zdobycia prawdziwej władzy po osiągnięciu wysokiej pozycji. Ale okazało się, że zasady i regulacje wcale nie były dla Eustacego. Wyglądało na to, że proste życie, modlitwa, czytanie Biblii i ogólnie bycie dobrym było dla Eustacego trochę zbyt trudne i wkrótce zaczął popełniać wiele diabelskich czynów. Na jego liście przewinień znalazły się hazard, kradzież i zachęcanie swoich braci zakonnych do jedzenia, kiedy powinni pościć. Zachęcał ich również do nieposłuszeństwa, przeklinania podczas modlitw i pierdzenia w klasztorze. Opat opisał go jako demona. Nie dziwi więc, że Eustace opuścił swoje zakony benedyktyńskie, najprawdopodobniej zanim został wyrzucony, i wszedł na służbę u potężnego Renauda de Demartina, hrabiego Boulogne. Przestępca. Tam, w roku 1203, jego inteligencja i zdolności wojskowe zostały docenione, kiedy Eustace został urzędnikiem administracyjnym i balifem. Zgodnie z przewidywaniami wpadł w kłopoty i został oskarżony o niewłaściwe zarządzanie finansami. Eustace uciekł, a hrabia przejął wszystkie jego majątki i ziemię. Eustace ogłosił się banitą, ukrywając się w lasach Boulogne. Stamtąd zemścił się, podpalając dwie nowo wybudowane młyny hrabiego. Romantyczna biografia wulgarnego Eustace'a została napisana w XIII wieku przez nieznanego poetę z Pikardii. Relacja opowiada o przygodach banity w tym czasie. Jak przemykał się do lasu i z powrotem, aby przeprowadzać rajdy i upokarzać hrabiego raz za razem.
Eustace przebrał się kiedyś za jednonogiego żebraka, wiążąc jedną nogę. Fortel się powiódł, a hrabia dał mu pieniądze na działalność dobroczynną. Wskoczył na konia hrabiego i odjechał, z kulejącą nogą zwisającą w dół. Następnie, przebrany za kobietę, oszukał jednego z rycerzy hrabiego, oferując mu seksualne przysługi i kusząc go obietnicą nauczenia go, cytuję, jak korzystać z jego tyłka. Rycerz był oczarowany sugestią, ale gdy podszedł do nowej ukochanej, Eustace podniósł nogę i puścił bąka. Niewątpliwie spotkanie zakończyło się kradzieżą konia rycerza przez Eustace'a, co sugeruje, że miał on obsesję na punkcie puszczenia bąka. Uważa się, że te zemstnicze ataki na hrabiego i jego ludzi z lasu były inspiracją dla legendy o Robin Hoodzie. Ale Eustace miał też gorszą i bardziej bezwzględną stronę, co można zauważyć, gdy złapał pięciu zbrojnych ludzi hrabiego. Odciął nogi czterem z nich i pozwolił piątemu człowiekowi wrócić do hrabiego, aby powiedział mu, co zobaczył. Co gorsza, kiedy młody chłopiec został przyłapany na szpiegowaniu, Eustace zmusił go do powieszenia się za ten czyn. Potem, nie tylko aby naprawdę dostać się pod skórę hrabiego Boulogne, ale także po to, aby w pewnym momencie zdenerwować króla francuskiego Filipa II. Między 1204 roku a 1205 roku rokiem Eustace zaczął pracować dla króla Anglii Jana. Piracki król Jan walczył, aby utrzymać swoje ziemię w Normandii, a Eustace, nigdy nie przegapijący lukratywnej okazji biznesowej, sprzymierzył się z Anglikami. Jan dostrzegł potencjał w byłym mnichu i dał mu dowództwo nad 30 galarami. Eustace wraz z braćmi założył bazę piracką na Wyspach Normandzkich, z której atakował francuskie wybrzeże. Korzystając ze swojej sieci najemników, plądrował również statki z każdego narodu, które wpływały na wody kanału La Manche i cieśniny Dover. Stając się niezastąpiony dla króla Jana, został nagrodzony wspaniałym pałacem w Londynie i ziemią w Norfolk. Córka Eustace'a została zaakceptowana przez angielską szlachtę, a on sam cieszył się tak dobrą opinią, że John ułaskawił go, gdy nie mogąc powstrzymać nawyku siejenia spustoszenia, zaatakował kilka wiosek na angielskim wybrzeżu. W 1212 roku Eustace zmienił swoją lojalność na rzecz króla Francji z powodu pewnego zdarzenia. Mówi się, że stary przyjaciel króla, hrabia Boulogne, sprzymierzył się z Anglikami i nastawił go przeciwko piratowi. Według innej historii Eustace był winien królowi Johnowi 20 marek. Król wziął żonę i córkę Eustace'a jako zakładniczki, okaleczył i zabił jego córkę, a gdy to nie podziałało, przejął jego ziemię. Niezależnie od tego, która historia jest prawdziwa, Eustace opuścił Anglię, aby pracować dla króla Filipa II Francji i sądzi się, że zabrał ze sobą 5 galer. Francuzi, widząc rosnącą potęgę piratów, wysłali południową flotę do ataku na Wyspy Normandzkie.
Wielu zostało pojmanych, w tym niektórzy z braci Eustace'a. Admirał król Filip odebrał Normandię Anglikom w 1204, a do 1215 roku w Anglii szalała wojna domowa, w której wielu baronów zbuntowało się przeciwko królowi Johnowi. Filipe z Francji był bardzo zadowolony, mając Eustace'a po swojej stronie. Przecież ten człowiek miał wielką wiedzę na temat kanału La Manche i znał możliwości angielskiego wojska. Filipe mianował Eustace'a admirałem na kanale, opisując go jako odważnego, śmiałego, przebiegłego i sprytnego. Książę Louis, syn Filipa, został zaproszony do Anglii przez zbuntowanych baronów, aby objąć tron. Ogromna siła inwazyjna obejmowała 680 statków z 1200 rycerzami, piechotą, końmi i zaopatrzeniem. Eustace dowodził francuską flotą w Damme, będąc odpowiedzialnym za dwie z największych sił morskich w północnej Europie od czasów trzeciej krucjaty. Podczas półtorarocznego oblężenia Louis przejął kontrolę nad połową Anglii. W październiku 1216 roku zmarł król John. Koronacja jego syna, dziewięcioletniego Henryka III, wywołała falę patriotyzmu w Anglii, a Francuzi zaczęli tracić teren. Z księciem Louisem uwięzionym w porcie Raja wezwano francuską flotę, aby przerwać blokadę. Podczas śmiałego rajdu tylko jednemu statkowi udało się przedrzeć i uratować księcia, statkowi dowodzonym przez admirała Eustace'a. Legenda. Ale to bitwa pod Sandwich okazała się być nemesis Eustace'a. Louis szybko wrócił do Anglii, by kontynuować walkę, ale poniósł porażkę w zamku Lincoln w 1217 roku. Eustace ponownie pospieszył na pomoc władcy, zabierając flotę około 80 statków, wystarczająco dużych, by podbić królestwo. Angielska armada zaledwie 40 statków spotkała Francuzów u wybrzeży Sandwich w Kent. Francuzi mieli łatwo zwyciężyć, ale Anglicy uniemożliwili im wejście na statki, pokrywając pokłady proszkiem z wapna. Gdy wiatr się wzmógł, wapno dostało się Francuzom do twarzy, oślepiając ich. Gdy statek Eustace'a został opanowany, wszyscy francuscy żołnierze i marynarze na pokładzie zostali wymordowani, podczas gdy rycerzy oszczędzono dla okupu. Szacuje się, że tego dnia zginęło łącznie około 4000 Francuzów, a jeszcze więcej utonęło, skacząc za burtę swoich statków. Świadomy nienawiści za podwójne gry, Eustace ukrył się w sentynie statku, lecz został z niej wyciągnięty. Zaoferował ogromną sumę pieniędzy jako okup, podobno nawet 10 tysięcy marek. Ale wszystko, co mu dano, to wybór miejsca egzekucji, albo obok trebusza, albo przy relingu statku. Nie wiadomo, który wybrał, ale tam na pokładzie został ścięty.
Głowę Eustace'a zabrano do Canterbury, nabito na pikę i paradowano z nią po Europie, aby dowieść, że niesławny mężczyzna naprawdę nie żyje. Wspomnienie imienia Eustace'a wzbudzało strach w każdym marynarzu, gdyż stał się on jednym z największych dowódców morskich średniowiecza. Eustace Czarny Mnich mordował i zdradzał, wpisując się do ksiąg historii jako jeden z najbardziej nieświętych ludzi, którzy kiedykolwiek żyli.